W Polsce w zimie jest krótki dzień, mamy mało słońca, jest zimno i jest zła jakość powietrza. A przez dużo dni temperatura osiągała nawet 17-18 stopni, więc naprawdę my się w styczniu wygrzewaliśmy, chodziliśmy w krótkich rękawkach, w krótkich spodenkach, a kilka razy się nawet opalaliśmy i pływaliśmy w morzu.
Kochani, witam się z Wami z ciepłej Turcji. Dzisiaj film o tym, dlaczego warto wyjechać z Polski na zimę i jakie korzyści płyną z pobytu w ciepłym kraju w miesiącach zimowych. Zapraszam.
A więc dlaczego wyjechaliśmy z Polski na zimę? Na początku taka ważna uwaga, że my byliśmy w stanie wyjechać na zimę, dlatego że po pierwsze pracujemy zdalnie, więc do pracy potrzebujemy jedynie internetu i naszego laptopa i możemy pracować gdziekolwiek na świecie. I po drugie, w Polsce wynajmujemy tanio mieszkanie od cioci Łukasza, dlatego podczas naszej nieobecności mamy dość niskie koszty utrzymania tego mieszkania. Dlatego to są bardzo ważne kwestie przed takim wyjazdem, ale dla innych osób problemem może być na przykład posiadanie dzieci albo posiadanie domu, za który dużo płacimy miesięcznie. I tutaj jeżeli chodzi o dzieci, to dla nas personalnie w przyszłości nie byłoby to takim problemem, jak na przykład utrzymanie miesięczne domu. Więc tak sobie planujemy, myślimy, nie wiemy, co z tego będzie, ale może w przyszłości postawimy właśnie na zbudowanie albo kupienie domu pasywnego, energooszczędnego, który przede wszystkim jest domem, więc nie płacimy czynszu i przez to, że jest pasywny, ogranicza nam wydatki miesięczne. Więc takie koszty prądu, wody czy innych mediów mogą się bardzo mocno ograniczyć w takim właśnie domie pasywnym. Więc tutaj też taka uwaga dla osób, które chciałyby w przyszłości właśnie wyjeżdżać, a planują budowę czy zakup domu, to warto jednak szukać domu lub na przykład szeregówki, bo teraz też są nowoczesne szeregówki, które również są energooszczędne i w przyszłości właśnie podczas naszej nieobecności unikniemy niepotrzebnych wysokich kosztów utrzymania takiego mieszkania. A więc dlaczego wyjechaliśmy z Polski na zimę? Przede wszystkim dlatego, że w Polsce w zimie jest krótki dzień, mamy mało słońca, jest zimno i jest zła jakość powietrza. A więc ogromnymi plusami wyjazdu do ciepłych krajów w zimie, takich jak na przykład właśnie Turcja, Portugalia, Hiszpania, jest przede wszystkim dłuższy dzień, większa ilość słońca, łagodniejszy, cieplejszy klimat i dobra jakość powietrza. I dla nas najgorszymi miesiącami jest zawsze styczeń, luty, marzec, na które właśnie pozwoliliśmy sobie wyjechać. I w tych miesiącach jest po prostu zimno, ponuro, jest plucha i nie jest po prostu za ciekawie. Jest to też idealny czas między świętami. Szczególnie dla mnie ja bardzo lubię być w Polsce na święta i spędzać ten czas z bliskimi, więc idealnie w grudniu były święta. My wyjechaliśmy 7 stycznia i wracamy 1 kwietnia, tak naprawdę tydzień przed kolejnymi świętami. Więc jesteśmy tu praktycznie Okrągłe 3 miesiące, około 86 dni. Wiza właśnie do Turcji na taki pobyt jednorazowy zapewnia 90 dni, więc praktycznie wykorzystamy ten cały maksymalny okres jednorazowy, który możemy być w Turcji, więc naprawdę fajnie się to wszystko złożyło. Kochani, krótka przerwa. Zapraszam Was na moje konsultacje kosmetologiczne i dietetyczne. Jeśli borykasz się z trądzikiem, atopią lub z problemami żołądkowo-jelitowymi, zaburzeniami hormonalnymi, np. tarczyca, PCOS, insulinooporność lub po prostu na co dzień źle się czujesz, a nie potrafisz znaleźć przyczyny swojego problemu, to te konsultacje są dla Ciebie. Prowadzę je w sposób całościowy i holistyczny, dzięki temu wspólnie koncentrujemy się na przyczynie problemu, aby wyeliminować objawy. Na mojej stronie znajdziesz wszystkie informacje, a teraz wracamy do filmu. Teraz przejdźmy szybko do takich suchych informacji, czyli długość dnia, liczba godzin słonecznych oraz średnia temperatura, porównując Polskę i Turcję. A następnie powiem Wam, jaki wniosek z tego płynie i jakie korzyści personalnie czerpiemy z tego wyjazdu. A więc w Polsce wiadomo, że miesiącami o najkrótszych dniach jest grudzień i styczeń i na grudzień nie wyjeżdżaliśmy, więc porównam Wam jedynie styczeń. I w styczniu liczba godzin jasności całego dnia w Polsce wynosi 8, pod koniec stycznia to jest już 9, a w Turcji jest to 10 godzin. Więc na początku stycznia te 2 godziny naprawdę robią różnicę, dlatego że po prostu jesteśmy w stanie dłużej pracować, dłużej lepiej funkcjonować. Następną informacją jest liczba godzin słonecznych. I w styczniu jest to w Polsce 3 godziny, a w Turcji jest to 6 godzin. W lutym w Polsce jest to 4 godziny, a w Turcji jest to 7 godzin. Natomiast w marcu w Polsce mamy 5,5 godziny godzin słonecznych, a w Turcji jest to 9 godzin. I jak możecie zauważyć, różnice są już naprawdę znaczne, jest to zazwyczaj 3 godziny. No i przechodzimy do ostatniego parametru przed podsumowaniem i jest to średnia temperatura. A więc w styczniu średnia temperatura w Polsce to jest minus 2,5 stopnia, a w Turcji 8,5 stopnia. W lutym średnia temperatura w Polsce jest to minus 1 stopień, a w Turcji 9 stopni. Natomiast w marcu średnia temperatura w Polsce wynosi 3 do 3,5 stopnia, a w Turcji 11,5 stopnia. Dlatego widzicie, że różnica temperatur jest naprawdę dość duża, bo jest to około 10 stopni. Dlatego po tych danych możecie zaobserwować, że w Turcji w zimie jest cieplej, jest więcej godzin słonecznych i mamy dłuższy dzień. Jeśli chodzi natomiast o zanieczyszczenie powietrza, tutaj u nas na wybrzeżu jest lepsza jakość powietrza niż w Polsce, chociaż u nas w Gorlicach, tam gdzie my obecnie mieszkamy, jakość powietrza jest zazwyczaj bardzo dobra, w ogóle nieporównywalna z większymi miastami albo już w ogóle ze Śląskiem. Natomiast też nas zdziwiło to i jednak zderzyliśmy się z rzeczywistością, jak przyjechaliśmy tutaj do Turcji na miejsce i okazało się, że oni też grzeją, bo jednak w nocy i porankami, wieczorami jest zimno, a że Palą oni zazwyczaj właśnie drewnem, to też to zanieczyszczenie powietrza jest trochę większe niż w miejscach, gdzie na przykład ogrzewa się klimatyzacją. A że my w tamtym roku byliśmy w Porto i tam jakość powietrza była naprawdę zazwyczaj bardzo dobra, no to po prostu nie pomyśleliśmy o tym, żeby przed wylotem to sprawdzić, tylko założyliśmy, że jest to cieplejsze miejsce, więc na 100% będzie mega jakość powietrza, więc jak dla Was również jest to ważne, to warto przed wylotem jednak to sprawdzić. No i przejdźmy do podsumowania i do wniosków, jakie płyną właśnie z tych korzyści, które uzyskujemy teraz będąc w Turcji. Przede wszystkim jest to więcej ruchu na świeżym powietrzu, dlatego że sprzyja nam słoneczko, szczególnie w godzinach południowych jest zazwyczaj bardzo ciepło i chce się po prostu zrobić sobie przerwę w pracy i po prostu wyjść, dotlenić się i poruszać. I tutaj jeżeli chodzi o te średnie temperatury, to tak jak Wam przedstawiałam, w styczniu w Turcji to było 8,5 stopnia, natomiast jest to, pamiętajcie, średnia. Zazwyczaj tutaj jak byliśmy, to temperatura nie spadała poniżej 14 stopni, a przez dużo dni temperatura osiągała nawet 17-18 stopni, więc naprawdę my się w styczniu wygrzewaliśmy, chodziliśmy w krótkich rękawkach, w krótkich spodenkach, a kilka razy się nawet opalaliśmy i pływaliśmy w morzu. I z tego ruchu na świeżym powietrzu płyną trzy kwestie, które też poruszałam w moim ostatnim filmie 10 zdrowych nawyków na 2023 rok, więc jak go jeszcze nie widzieliście, to tutaj Wam się wyświetla u góry, ale tutaj teraz Wam to przytoczę. Przede wszystkim na początku jest to dotlenienie się. I tlenu potrzebuje szczególnie nasz mózg, dlatego jeśli się dotlenimy, to zwiększymy jakość naszej pracy, będziemy bardziej produktywni, bardziej skupieni i po prostu będziemy mieć więcej energii. Więc ogólna jakość naszej pracy po prostu wzrasta. Natomiast dotleniamy również na przykład skórę, która dzięki temu może wyglądać zdrowiej i promienniej i dodatkowo ta nasza skóra nie jest przegrzewana, przesuszana w tych gorących i ogrzewanych pomieszczeniach w Polsce. Ja bardzo często w przyszłości właśnie miałam problemy z suchą skórą właśnie na ramionach, na nogach w okresie grzewczym. Co prawda teraz w Gorlicach kupiliśmy sobie i oczyszczacz, i nawilżacz powietrza, także moja skóra tego nie odczuła, dość dobrze się czuła w listopadzie i w grudniu. Natomiast mimo wszystko wiadomo, że lepiej jak ta skóra jest w takich naturalnych, sprzyjających jej warunkach. Następnym czynnikiem podczas ruchu na świeżym powietrzu jest naświetlanie się. I naświetlanie się jest bardzo ważne w kontekście produkcji melatoniny i w kontekście dobrej jakości naszego snu. Ogólnie w okresie zimowym w Polsce stężenie melatoniny w naszym organizmie jest wyższe i utrzymuje się dłużej w ciągu całej doby, dlatego że nie mamy wystarczającej ilości słońca, przez co zazwyczaj jesteśmy właśnie ospali, zmęczeni lub borykamy się z sezonowymi zaburzeniami nastroju czy z depresją sezonową. A jeżeli chodzi tutaj o lepszy sen, to również melatonina koleruje z dobrą jakością snu, dlatego że jak jest odpowiednio wydzielona w odpowiednich godzinach, w odpowiednich ilościach, to warunkuje jakość naszego snu. A w kontekście lepszego snu, to w ciągu dnia, jeżeli się właśnie odpowiednio naświetlimy, jeśli wystarczająco światła wpadnie do naszej siatkówki oka, to rano jej synteza zostanie zahamowana, a wieczorem naturalnie wzmoży się jej produkcja, przez co będziemy lepiej spać i lepiej się w ogóle wysypiać. A przez to, że melatonina jest hormonem, to wpływa ona również na regulację hormonalną, na regulację rytmu dobowego. I to jest bardzo ważne w kontekście zaburzeń hormonalnych dla osób, które mają problemy z hormonami, ale i dla osób, które chcą też zapobiec zaburzeniom hormonalnym. Bardzo ważna właśnie jest regulacja rytmu dobowego. Natomiast podczas naświetlania wydzielają się również inne hormony, takie jak serotonina czy endorfiny, które są tak zwanymi hormonami szczęścia i oczywiście pozwalają nam one po prostu być w dobrym nastroju, mieć pewne pokłady motywacji, energii i chęci do działania. Dlatego dla osób o niskim samopoczuciu, o braku energii to jest naprawdę szczególnie ważne. I te hormony są wytwarzane głównie poprzez naświetlanie skóry, także tutaj to jest ważne, żeby odsłaniać skórę, przynajmniej na chwilę, oczywiście w bezpiecznych warunkach, nie w najmocniejszym świetle, ale w naszej skórze również jest syntetyzowana witamina D, więc będąc często na zewnątrz, a my jesteśmy na zewnątrz bardzo często, jesteśmy codziennie, kilka razy dziennie na zewnątrz i często też odsłaniamy na przykład ręce, nogi, więc ta synteza witaminy D zachodzi w naszej skórze. Oczywiście Turcja jest na niższej szerokości geograficznej, więc tutaj jest więcej promieni słonecznych i ta synteza witaminy D jest większa niż oczywiście w Polsce, natomiast nie jest też tak duża, jaka być powinna, więc w dni, kiedy jest chłodniej i kiedy jednak zakrywamy nasze ciało, to mimo wszystko wspomagamy się tutaj suplementacją witaminy D3. No i kolejną kwestią jest aktywność fizyczna i tutaj pewnie nie muszę dużo mówić, już od dawna jest wiadomo, że aktywność fizyczna w ciągu dnia poprawia nasze zdrowie fizyczne, ale i psychiczne. Dlatego nie tylko możemy czuć się bardziej sprawnie fizycznie, ale również możemy mieć lepszy nastrój, więcej energii, ale aktywność fizyczna wpływa też na polepszenie jakości naszego snu i oczywiście wspiera zachowanie prawidłowej masy ciała. Dlatego aktywność jest nierozłącznym elementem w dbaniu o zdrowie, na czym szczególnie nam zależało. Następną korzyścią naszego wyjazdu, tak jak mówiłam wcześniej, jest brak oddychania zanieczyszczonym powietrzem. Jest to dla nas szczególnie ważne, dlatego że smog i zanieczyszczone powietrze wpływają na cały nasz organizm, na niemal wszystkie układy w naszym organizmie. Dlatego nie chcemy u siebie zwiększać ryzyka wszelkich chorób i zawsze staramy się tego unikać jak tylko możemy. Nawet jak jesteśmy w Gorlicach, to zawsze wychodzimy na zewnątrz wtedy, kiedy jest najczystsze powietrze, wietrzę mieszkanie wtedy, kiedy jest najczystsze powietrze i codziennie sprawdzam wskaźnik zanieczyszczenia powietrza.
Dodatkowo zakupiliśmy również oczyszczacz powietrza i przestrzegamy różnych zasad, żeby na co dzień cieszyć się zdrowiem i unikać jednak tego zanieczyszczonego powietrza. Jeżeli chodzi o zanieczyszczenie powietrza, to głównie tutaj wskaźnik jest na pył PM2,5 i PM10, gdzieniegdzie jeszcze jest oznaczenie pyłu PM1, który jest właśnie najmniejszą cząsteczką i który najbardziej może właśnie nam szkodzić. Jest to również radioaktywny węgiel C14, są to metale ciężkie, WWA, dioksyny czy różne tlenki, a więc tych cząsteczek jest naprawdę bardzo dużo i warto mieć tego świadomość. I oczywiście, aby nie przedłużać tego filmu, nie będę Wam dzisiaj tłumaczyć, co poszczególne te cząsteczki mogą powodować w naszym organizmie. Jeśli macie ochotę, to po prostu zgłębcie temat sami lub piszcie mi w komentarzu, to też mogę przygotować na ten temat osobny odcinek. No i dzięki temu wszystkiemu, dzięki tym wszystkim korzyściom, ostatnią też płynącą z tego korzyścią jest po prostu lepsza odporność i mniejsze ryzyko infekcji. My z Łukaszem ogólnie mamy bardzo dobrą odporność, rzadko chorujemy. W tamtym roku ja się lekko przeziębiłam, jak wróciliśmy z Portugalii i od tego czasu nie byłam w ogóle chora aż do teraz i mam nadzieję, że infekcja żadna mnie nie złapie po powrocie do Polski. Natomiast jest to również bardzo ważne i składa się na to przede wszystkim na przykład siedzenie długo w przegrzanych pomieszczeniach, później przemieszczanie się na zewnątrz, gdzie jest właśnie zanieczyszczone powietrze, jest mróz, następnie wsiadanie do zatłoczonego autobusu, gdzie jest również za gorąco, gdzie krążą różne wirusy oraz dodatkowo stres, przemęczenie, jeszcze na to się nałoży niedobór witaminy D3 i mamy częste infekcje gwarantowane, więc to jest dla nas super korzyść. My też pracujemy z domu, więc mamy ogólnie mniejsze ryzyko infekcji, dlatego że z tak wieloma wirusami nie mamy styczności, dodatkowo nie mamy też styczności z codziennym przemieszczaniem się do pracy, więc oczywiście osoby, które muszą się przemieszczać, no jak najbardziej jest to zasadne, że mają po prostu większe ryzyko infekcji. Natomiast przy wyjeździe właśnie w takie ciepłe miejsce to ryzyko nawet dla nas diametralnie się tak zmniejsza. I kochani, w następnym filmie opowiem Wam o kosztach tego wyjazdu, ile wyniósł nas ten wyjazd. Pokażę Wam nasze mieszkania i pokażę Wam kilka sposobów, jak właśnie sprawić, żeby taki wyjazd był budżetowy. Koniecznie zobaczcie też kanał Łukasza, na który Łukasz ostatnio dodał film z naszego pierwszego mieszkania. Jest to home tour, więc tam dokładnie zobaczycie, jak mieszkamy teraz w styczniu. A na dzisiaj to tyle. Oczywiście wszystkie wątpliwości, wszystkie pytania piszcie w komentarzach. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak się na to zapatrujecie, czy może sami wyjeżdżacie na takie wyjazdy, czy planujecie w przyszłości. Jestem bardzo ciekawa, chętnie poczytam i z Wami pogadam w komentarzach. Pa, pa!